Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szanowni Państwo, w tym filmie i w kolejnych proponuję spotkania z polskimi pisarzami. To będą poeci, prozaicy, dramaturdzy. Spotkania z nimi w kontekście wiary w Boga, która często uwidacznia się w ich utworach literackich. Czasem jest to wiara skomplikowana, nie taka prosta, wiara naznaczona zwątpieniem, pytaniami, wątpliwościami, ale też wiara szczera, głęboka i pokorna. Nam wszystkim życzę przede wszystkim wiary żywej. W tym naszym pierwszym spotkaniu przyjrzymy się osobie i twórczości Jana Kasprowicza. Żył w latach 1860-1926, ale od początku. Najpierw był mały Janek. Można powiedzieć by o nim krótko i pobożnie, ponieważ był pobożny już od dziecka. A wszystko dzięki matce, kobiecie głęboko wierzącej, niezwykle troskliwej. Matka dbała nie tylko o dom rodzinny, ale także o ubogich sąsiadów z rodzimego Szymborza. Dawniej to była osobna wioska, dzisiaj jest częścią Inowrocławia. To ona uczyła małego Kasprowicza wsłuchiwania się w odgłosy przyrody. Może instynktownie wyczuwała, że Janek zostanie kiedyś piewcą gór, lasów i łąk. Może czasem opowiadała synowi, jak w czasie srogiej zimy, podczas śnieżycy, niosła go na rękach do odległego kościoła, by wymodlić dla niego uzdrowienie i życie.
To ona, matka, wzięła na siebie cały ciężar troski o edukację Janka. Chciała, żeby wyrósł na człowieka dobrego i mądrego. Młody Kasprowicz doskonale znał jej pragnienia. Posłuchajcie, co napisał po latach. O matko moja, nic nie uczynię, abym nie śmiał oczu podnieść ku twoim oczom. Ale to nie jest cały Kasprowicz. Janek zdążył wycisnąć matce sporo łez, zanim spełnił pokładane w nim nadzieje. Sławę jako poeta zdobył dość wcześnie. Także wcześnie zaczął, że użyjemy nieco archaicznego słowa, wadzić się z Bogiem. Swoim poetyckim piórem toczył niemal pojedynek ze Stwórcą. Obarczał go winą za nieobecność w ludzkim losie, za trwogę i mrok ogarniające ziemię i serce człowieka. Jaką rolę mógł odegrać Bóg w życiu poety, który zostawił po sobie również i takie wezwanie? Posłuchajmy. Szatanie, z nieukojoną żałobą klękam przed Tobą. I uklęknął. Co prawda na krótko, ale odbiło się to tłustym drukiem na jego życiorysie. Marnował lata szkolne, a potem studenckie. Jako student w Lipsku uważał, że jego negatywny stosunek do Kościoła będzie wystarczającym biletem wstępu do młodzieżowego koła socjalistów. Ale o dziwo ci, mimo iż byli pełni uznania i podziwu dla jego zdolności literackich, nie bardzo chcieli się do niego przyznać. Zarzucali Kasprowiczowi egoizm, rozrzutność, przesiadywanie w barach i wolną miłość. Taka postawa nie przyniosła mu szczęścia w życiu małżeńskim. On sam po latach będzie się wstydził tych dni i nazwie je czarnym punktem swojego życia. Ten okres spowodował również takie oto wyznanie.
Nigdym się nie rwał ku cnocie, grzechów spełniłem niemało. Ale, szanowni państwo, to też nie jest cały Kasprowicz. Był już po 40, kiedy ukończył studia zwieńczone doktoratem. Niebawem został profesorem i rektorem Uniwersytetu Lwowskiego. Nie zmarnował już w swoim życiu ani minuty. Znany był ze swojej sumienności i dobroci. Wielki poeta i wielki człowiek. I wtedy już także wielki przyjaciel Boga. I w poezji Kasprowicza znajdujemy ślady tych duchowych przemian. Bo tak naprawdę Bóg nigdy nie był dla niego obojętny. Pisał: bo cóż robić, gdy taką raczył nagodzić mi duszę, że by pozbyła się ciebie, żadną jej siłą nie zmuszę. Poeta przekonał się, że mrok nie dlatego jest, że nie ma słońca, ale dlatego, że ziemia się od tego słońca odwróciła. Czuł, że ziemię i jego duszę wypełnia taki właśnie mrok. Ale tliła się tam nadzieja, której wyraz dał w słowach: tego ja przecież się boję, czy będzie cię mogło ogarnąć to mroczne dziś wnętrze moje? Chciałbym otwierać dziś serce. Możemy powiedzieć, że zdążył otworzyć to serce na oścież, bo przecież Bóg jest cierpliwy. Dziękuję Państwu za uwagę. Któż jak Bóg?